Wow, jestem oświetlony jak prawdziwy youtuber. Łapka w górę, nie dobra, tak nie będę szydził. Dzisiaj nie musicie znowu nic dobijać, będzie krótszy odcinek. A jako że jestem nieprofesjonalnym youtuberem, to oczywiście wam pokażę cały burdel, jaki tutaj mam. Tutaj jest mój mikrofon fajny, taki duży, czasami się używa do różnych rzeczy. No i nie mam na sobie spodni, ale tego nie pokażę, ponieważ to nie jest Pornhub, drodzy widzowie, tylko to jest YouTube, tak? Więc tutaj jest... A, mogę wam pokazać w ogóle, jak wygląda. A tak wygląda burdel ze statywem youtubera, to są książki. Daję po prostu na nie piękny ten telefon. Zrobię taki deal, ja nie jestem żadnym żebrolajkiem, nie? Ja nigdy nie żebrzę, ja żebrę? Ja nigdy nie żebrę żadne lajki, żeby coś. Ja włączę GTA, jak klikniesz kciuka w górę. Widzu lub widzko, co ci szkodzi kliknąć kciuka w górę? <laughs> Masz czas, masz 10 sekund na kliknięcie tego kciuka w górę, ja włączę teraz GTA. Zobacz, patrz, o Jezu, ile kciuków, o Boże, tysiące lajków. Ja pierdolę, tysiące lajków. O. Nie no, te wasze lajki to działają, naprawdę, kurde. A się zdziwiłem, nice, nice. Dzięki wam włączyłem GTA. Ja To było takie suche, że już widzę w komentarzach: Igor, ty debilu, wymuszasz znowu lajki, ty idioto, unsub, unsub i tak dalej, i tak dalej. Dobra, jako że ten odcineczek będzie krótki, to będę robił ten odcinek bez cięć. Dla mnie lepiej, dla was też będzie spoko, będzie dłuższy odcinek, więc my sobie zmienimy troszeczkę czas, ponieważ no niezbyt się gra na takim czasie, nie? Więc tutaj macie pięknie, jak to wszystko wygląda. Klikamy F, już zrobiłem pierwsze cięcie. Taki troll jestem, <laughs> No dobra, <laughs> przejdźmy do modyfikacji. Co on dodaje? Wchodzimy w tutaj Vehicle Options i tak dalej. I ten cały mod, kiedyś go przedstawiałem, to było z tymi, jak jeździłem na kiblu. W ogóle to pierwszy odcinek, więc takie sentymentalnie trochę, bo to był pierwszy odcinek z GTA modów. I wchodzimy tutaj bodajże w Vehicle Spawner i wchodzimy w Funny Vehicles. I mamy tutaj coś takiego jak Bumper Car. I co ten Bumper Car dodaje po zmienieniu tekstury? Ten mod zmienia bardzo dużo tekstur, ale zmienia przede wszystkim jedną. Dokładnie. Zmienia teksturę tego, co widzicie w tym momencie. Jest to Batmobil. Oh yeah. I zobaczcie, jak ta tekstura jest zrobiona. Szkoda, że nie da się jeszcze w GTA zmienić tekstur kół. Tego moderzy nie zrobili i to nie działa, ale Batmobil, jak widzicie, śmiga. Nie ma z tym żadnych problemów, jeździ jak normalny samochód, tak? I to naprawdę fajnie i szybko. Zobaczcie, jak to wygląda. W ogóle wam pokażę, jak wygląda z przodu. Znaczy, z wnętrza. No, nie powiem, to nie jest mistrzowsko zrobiony, tak? No, buractwo, jakby to powiedział. <coughs> Cebula, jakby to powiedział Gonciarz oczywiście. Możemy sobie śmigać takim czymś, no a przy okazji możemy odpalić turbo i zaraz zobaczymy, czy to turbo wygląda tak, jak powinno. No, troszeczkę z boku, no ale... No, niech im będzie tam, o kurde, stary. Zniszczenia są takie. Nic się nie dzieje temu samochodowi, więc... Samochodowi, nieważne, ale wiem na pewno jedną rzecz.
I to tak naprawdę tyle, więc mam nadzieję, że dzisiaj troszeczkę takim backstage'em z odcinka wam umiliłem ten dzień. Przy okazji maraton cały czas trwa, dzisiaj nie musicie naprawdę nic dobijać, tego żebrolajka nawet nie musicie dawać. Na serio, to był taki troll po prostu na początku, chciałem zobaczyć jak na to zareagujecie. No i co, trzymajcie się, cześć, do następnego, ja mam dalej bekę z tych odcinków. Maraton mi się naprawdę podoba jeszcze, dopóki będzie mi się chciał, będę go robił. Oczywiście w następnym odcinku już niestety będziecie musieli dać te lajki, tak więc... Ej, za dobry jestem dla was, nie? No, uważajcie tam, bo możecie to zmienić. No, ja spadam na trening, a wy trzymacie, cześć, do następnego. Emano!
When troubles gather round, don't start in a frown. Just put on your dancing shoes and dance them out of town. The world is full of music, don't you know?